Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak i witaj w moim podcaście. Tak nie widać mnie, nie słychać. Mm. Jeżeli jesteś pierwszy raz, no to tym bardziej witam Cię bardzo serdecznie. A dawno mnie nie było, to moi słuchacze, którzy słuchają mnie systematycznie albo dość często, wiedzą, że przez jakiś czas nie nagrywałam. Natomiast teraz będzie mi troszkę więcej. A chciałabym dzisiaj poruszyć taki bardzo fajny temat, uważam, kiedy Bóg otwiera drzwi. I nie wiem, czy wierzysz w Boga, czy nie, ale chciałabym Ci opowiedzieć o kilku kwestiach i chciałabym Ci powiedzieć też, co się będzie działo na przestrzeni najbliższych kilku miesięcy, a może raczej pół roku, dlatego że już mamy połowę roku za sobą. Dla mnie był to bardzo mm, intensywny czas, intensywny rok w ogóle to jest bardzo, e, ale dokładnie tak jak nazywa się podcast, Bóg otwiera e, drzwi i dzieją się wtedy rzeczy, o których nawet nie myślimy, nie śnimy i to jest niesamowite, powiem Wam naprawdę. Ale zanim przejdziemy do podcastu, to jeżeli jesteś pierwszy raz, to chciałam powiedzieć, że jestem autorką książek czterech, pięciu, współautorką jednej książki, autorką kursów, szkoleń. Prowadzę również sesje indywidualne z kobietami, mężczyznami, parami, małżeństwami i dziećmi, młodzieżą. Nie jestem zwykłym terapeutą, ani psychologiem, ani coachem, <laughs> dlatego że łączę wszystkie te aspekty i wypracowałam sobie pewien system, który jeżeli człowiek idzie w tym systemie i wchodzi w niego, to naprawdę jego życie się zmienia. Wielu moich klientów z czasem staje się moimi znajomymi, bardzo dobrymi znajomymi. Tworzy się więź, relacja, tworzą się biznesy, wspólne wyjazdy i tak dalej. I na przykład powiem Wam, że teraz w sierpniu jedziemy z uczestnikami dwóch edycji, bo były dwie edycje szkolenia Twoje Nowe Życie w styczniu i w marcu, nie w styczniu i w kwietniu. <clears throat> Jedziemy do Zakopanego na kilka dni. Niektóre osoby przyjadą na kilka dni, niektóre tylko na jeden. To jest fantastyczne, bardzo się z tego cieszę, że będę mogła Was osobiście poznać. Już kilka osób poznałam. I szkolenie się nazywa Twoje Nowe Życie i dokładnie nowe życie, dokładnie u niektórych zaczęło się i, i powiem Wam, że u mnie też. Ponieważ kurs był w styczniu, to właśnie mm, Jakby na samym początku roku to wystartowało i rzeczywiście do tej pory to trwa. Następna edycja kursu będzie teraz we wrześniu. W sierpniu zacznę promować ten kurs i on będzie wtedy znacznie taniej, bo potem pod sam koniec może cena wzrośnie, nie wiem jeszcze. Natomiast tak, to jest, to jest praca, ale też fantastyczne relacje i zmiana naszego życia na lepsze, więc, więc chciałam o tym opowiedzieć. Chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że od niedzieli, teraz od niedzieli, dokładnie to będzie od siódmego lipca, będzie promocja na kurs online Jak zbudować wartościowy związek i zrozumieć kobietę i jak zbudować wartościowy związek i zrozumieć mężczyznę. Jeden kurs jest dla kobiet o mężczyznach, a drugi dla mężczyzn o kobietach. I dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że cena jego będzie siedemdziesiąt złotych taniej, więc jest to mega promocja i mega okazja, żeby zrobić coś ze sobą i ze swoim związkiem, ze swoją relacją, ale przede wszystkim ze sobą, bo mm, będę Wam o tym jeszcze mówić przez te dwa tygodnie na pewno. Natomiast a, tak naprawdę my zawsze chcemy zmienić tą drugą osobę, nie? I chcemy, żeby ta druga osoba była taka, jak my chcemy w związku, ale no niestety tak nie jest i zawsze chodzi o ciebie. Zawsze chodzi o ciebie, raz jeszcze powtórzę. Jeżeli ty zaczniesz się zmieniać, zmienia się też ta druga osoba. Jeżeli dobrze zaczynasz komunikować się w relacji jakiejkolwiek, to wasza relacja wzrasta, staje się pełniejsza, lepsza. Jeżeli wiesz, w jaki sposób funkcjonuje kobieta, czego nie robić, co mówić, w jaki sposób, dlaczego ona tak myśli i tak dalej, twój związek idzie do przodu, ona cię będzie bardziej kochać, bo będziesz robić pewne rzeczy, o których być może nigdy nie miałeś pojęcia, że ona tego potrzebuje. I na odwrót, jeżeli jesteś kobietą i a nie rozumiesz, dlaczego mężczyzna tak myśli, albo nie rozumie ciebie i tak dalej, to zrozumiesz po tym kursie pewne aspekty i rzeczy, sposób funkcjonowania mężczyzn, dlaczego tacy są, co zrobić, albo czego nie robić, jakie błędy popełniają kobiety, co niszczy związek. Opowiem Wam również o tym, jak poznać kogoś na portalach randkowych, jakich błędów unikać w ogóle dla mężczyzn i dla kobiet na samym początku i wiele, wiele innych. Będę o tym mówić, ale słuchajcie, najważniejsze, że macie to i macie dostęp na rok do tego. Tam jest też na temat komunikacji, na temat czego kobieta pragnie, czego mężczyzna, czego mężczyzna szuka w kobiecie, a czego kobieta szuka w mężczyźnie. Co jeszcze? Na temat seksu i bliskości to jest bardzo duży, bardzo duża jedna lekcja, około godziny, chyba czy półtora trwa. I Są aspekty być może, o których nigdy nie myślałeś albo nie myślałaś, a są one tam uwzględnione. Więc zachęcam Was, dlatego że cena jego będzie sto siedemdziesiąt dziewięć złotych przez dwa tygodnie, a normalna cena to dwieście czterdzieści dziewięć złotych, więc uważam, że, a, że warto, po prostu warto, warto. E, co jeszcze? Tak szybciutko powiem Wam, że we wrześniu zacznie się szkolenie właśnie Twoje Nowe Życie. E, na październik albo listopad mamy przygotowane mega, mega e-book i książkę e, wraz z takim bonusem, kursem. Jen, jaki to będzie czat. E, nie będę jeszcze zdradzać. No i na listopad zobaczymy, jeżeli wydamy to październik, listopad, no to nie będziemy, nie będę kontynuować kursu, przepraszam, szkolenia Twoje Nowe Życie, tylko będzie on raz, a jeżeli damy radę to zrobić, no to będzie jeszcze raz w listopadzie szkolenie, a jeżeli nie, to tylko wrzesień, październik, na przełomie września i października, bo ten kurs trwa troszkę, to szkolenie, znaczy nie kurs, bo się szkolimy razem, mamy ze sobą sesje, też konsultacje, to jest taki mentoring, są wywiady, więc tam są zadania, które należy wykonać, żeby naprawdę nasze życie poszło do przodu. Dobrze, moi drodzy, kiedy Bóg otwiera drzwi, co to oznacza w ogóle? Nie wiem, czy wierzysz w Boga, czy nie, ale chciałabym Ci powiedzieć pewne kwestie, które dzieją się, kiedy my zaczynamy działać. Kiedy zaczynamy działać, ale przede wszystkim, kiedy zmieniamy się wewnątrz. Czasami jest tak, słuchajcie, że nie możemy dostać pewnych rzeczy albo pewne drzwi są dla nas zamknięte z uwagi na to, że my, że ja na przykład nie jestem na to gotowa, albo że ty nie jesteś na to gotowy, albo że mm, dana rzecz, czy zagadnienie, czy nie wiem, jakaś praca, jakiś biznes i tak dalej, mógłby nas bardziej skrzywdzić, niż sobie w ogóle wyobrażamy, dlatego tego nie otrzymujemy i dlatego są na przykład jakieś kłody pod nogi wtedy, kiedy bardzo tego chcemy, nie? Uczymy się też cierpliwości poprzez to. Ale zobacz, kiedy jesteśmy gotowi, ponieważ przeszliśmy jakąś drogę, kiedy wzrastamy, rozwijamy się i ty rozwijasz się teraz, kiedy tego słuchasz i to jest, uważam, fantastyczne. Mm, więc szacun dla ciebie za to. W ogóle bardzo cenię ludzi, którzy e, naprawdę, którzy nie myślą szablonowo, którzy chcą czegoś więcej, którzy się uczą, szkolą, którzy pokonują siebie. Bardzo mnie e, to jara i, i bardzo mi imponuje właśnie to u ludzi, kiedy mimo trudności idą dalej. Może dlatego, że sama taka jestem, ponieważ przeszłam baty w swoim życiu, naprawdę ogromne baty. Jak sobie dzisiaj, nawet dzisiaj sobie o tym myślałam, I tak sobie rozmawiałam z Bogiem yy, i sobie myślałam, że to nie jeden facet po prostu nie, nie, nie dał rady by z tym. Yy, I że ja naprawdę yy, musiałam przez to wszystko przejść, żeby być taką osobą, jaką dzisiaj jestem. I mentalnie i psychicznie jestem silna, uważam. A natomiast fizycznie jestem bardzo delikatna i krucha. Ale dlatego może właśnie mi imponują ludzie, którzy są jeszcze bardziej silni ode mnie, dlatego że ja mogę się od nich inspirować, ponieważ ja sama inspiruję innych i motywuję do działania i do zmiany, więc ja muszę mieć obok siebie ludzi, którzy mnie napędzają i inspirują, bo wtedy ja sama wzrastam. I wzrastam też, moi drodzy, wtedy, kiedy mówię do Was, bo mówię też wtedy sama do siebie i słyszę nawet, co mówię. E, słuchajcie, nie mam dzisiaj żadnych notatek ani nic, mówię po prostu do Was z serca i z umysłu i z tego, co moje usta do Was mówią, czyli jakby moje serce, co, co do Was mówi teraz. Mm. I kiedy jesteśmy gotowi właśnie, to przychodzi taki moment, kiedy ty wzrastasz właśnie i ten wzrost boli. Pamiętajmy, że ten wzrost boli, ale on boli po to, że właśnie kiedy przyjdzie moment, ty będziesz gotowy, będziesz gotowa na to, żeby otworzyły się przed tobą całkiem inne drzwi, całkiem inne możliwości, całkiem inni ludzie. Nagle mm, widzisz, że to nie ty chcesz jakby przynależeć do jakiejś części, do jakiejś społeczności, a żeby inni cię lubili, tylko ty mm, przyciągasz do siebie i otwierają się przed tobą drzwi, dlatego że inni ciebie chcą. I co to oznacza? <laughs> To oznacza, że przychodzi taki moment, że mm, nie musisz szukać, nie musisz, wiesz, cisnąć i jakby na maksa i tak dalej, tylko uważam, że to jest Boża łaska, czyli Bóg po prostu otwiera pewne drzwi i ty nie musisz za wiele robić, ponieważ to już jest zrobione. Ponieważ przez te lata, miesiące twojego bólu, twoich wyrzeczeń, twojego wzrostu, twoich konsekwencji, twoich działań, twoich przemian, jesteś gotowy na coś albo gotowa na coś, co teraz właśnie przychodzi. I dokładnie ja nie wiem, jak to się wydarzyło. Naprawdę ja nie wiem, jak to się wydarzyło.
Ale właśnie to się wydarzyło. <laughs> Znaczy, no wiem, jak to się wydarzyło, no bo Wam opowiadam o tym, więc ja mówię to tylko z mojej perspektywy, bo nie wiem, jak sobie to Bóg poukładał i zaplanował, ale uważam, że musi być coś w tym, e, dlatego, że jeżeli ty jesteś dobrym człowiekiem, prawym, e, wiesz, konsekwentnym w pewnych działaniach, to pamiętaj, że zawsze przychodzi owoc twoich działań, zawsze przychodzi owoc twoich myśli, zawsze przychodzi owoc twoich słów. A kiedy przez miesiące, lata robisz pewne rzeczy konsekwentnie, yy, myślisz w inny sposób, sadzisz inne ziarno w swojej głowie. Ja cały czas mówię o tym ziarnie Wam ostatnio, dlatego że kurczę, zrozumiałam sama, że to jest tak ogromnie ważne, bo zobacz, kiedy Ty właśnie sadzisz to ziarno i ono tam podlewasz je, podlewasz, nie widzisz efektów i nagle to ziarenko już urosło i ono stało się drzewem i to drzewo <laughs> po prostu wychodzi już oknami i musi być otwarte, muszą być otwarte drzwi i nawet dach, bo ono się nie mieści. To jest w ogóle, słuchajcie, e, niesamowite. I czasami, kiedy spotykam się albo rozmawiam z takimi ludźmi sukcesu, biznesmenami, to yy, oni mówią, że musi być odpowiedni moment, odpowiedni czas i odpowiedni ludzie, że tam spotykasz odpowiednich ludzi. I to jest taki biznesowy, biznesowa mowa jakby pewnych działań. I dokładnie ja się z tym zgadzam. Natomiast na duchowym poziomie jest to dokładnie to, że my jesteśmy gotowi po to, żeby poznać inne osoby, które chcą nas i chcą z nami współpracować, pracować i działać, dlatego, że przeszliśmy jakiś próg wewnątrz. Pamiętajcie, że zawsze to jest wewnątrz, który zaczyna się urzeczywistniać i wtedy mm, wszystko zaczyna się dziać w całkiem innym wydaniu. I kiedy zaczyna się to dziać, jakby ty nie masz na tym kontroli już wtedy takiej, że to i tak już poszło, i tak poszło. To czasami tak jest, słuchajcie, ze sportowcami. Ktoś pracuje, ćwiczy, wiecie, miesiącami, latami, idzie na igrzyska, ma jakąś tam nadzieję, wierzy w to, że wygra, na przykład przegrywa, nie? I potem za cztery lata znowu się szykuje, zobaczcie, osiem lat, nie? Pracy ciężkiej w ogóle, wie, jakie błędy popełnił i tak dalej i jedzie na te mistrzostwa olimpijskie, na igrzyska, jakkolwiek i zdobywa złoty medal, staje na podium. I jest, i nagle staje się sławny, nagle pewne rzeczy dzieją się same, dlatego że ten próg mm, tego ziarna, tego sadzenia każdego dnia latami, miesiącami wyrzeczeń stał się tak mocny i tak silny, że ta osoba jakby dokonała tego poprzez swoją determinację, pracę i działanie i nagle puf, to idzie tak, nie? I takie pusz. I nagle, wiecie, w gazetach o tej osobie piszą, w internecie, wywiady, jest zapraszana do reklam i tak dalej. To się dzieje. Można by było powie- powiedzieć różne przykłady, nie wiem, celebrytów, tak, aktorów, ktoś nagle zaistniał w jakimś filmie, ten film um, poszybował w rankingu, dostał Oscara i nagle po prostu osoba jest znana, wcześniej grała jakieś tam malutkie role i jakby nikt o niej nie słyszał. I my nie widzimy tych wszystkich rzeczy, które się dzieją po drodze, tylko widzimy już ten boom nagle, który się dzieje. I czasami ktoś zdaje sobie z tego, że patrzy na mnie i myśli, że ja piszę tylko książki a, i jakby robię kursy i tak dalej. Tak, robię to, ale poza tym robię też, mm, zaczęłam, <laughs> może nie zaczęłam, bo zawsze robiłam, zawsze robiłam, słuchajcie, ale robię też inne rzeczy, a teraz, kiedy otworzył Bóg te drzwi, to wylewa się w moim życiu tyle rzeczy i opcji, że tak naprawdę ja się sama zastanawiam, co jest dla mnie priorytetem. I przyjdzie taki moment, że być może u Ciebie będzie tak i może teraz jesteś w takim miejscu, że musisz ustanowić, co jest dla Ciebie priorytetem. Co jest dla Ciebie tym, co jest ważne, co daje Ci satysfakcję, szczęście i pieniądze, żeby iść w tą stronę, bo ciągnąć trzydzieści srok za ogon nie da rady, natomiast kiedy masz kilka działań i źródeł i współpracę z innymi ludźmi, innymi firmami i spełniasz się w tym, jest to fantastyczne. Uwielbiam właśnie męskie umysły i przedsiębiorców, którzy potrafią łączyć ze sobą, ale zobaczcie, jakie to jest już mega wydanie, kiedy potrafią łączyć kilka dziedzin i stworzyć kilka firm, <laughs> które łączą, które łączy ta, ta osoba jakby w jedno, nie? To jest jakby twórcą iluś firm, które tworzą jakby całkiem inne rzeczy w różnych dziedzinach życia. Na przykład, nie wiem, ktoś tworzy jakieś tam produkty cyfrowe, ma do tego sieć sklepów i jeszcze zajmuje się, nie wiem, załóżmy inwestowaniem w nieruchomości, jeszcze ma, nie wiem, przedszkole załóżmy, albo nie wiem, kwiaciarnię, cokolwiek, tak? Oczywiście ma odpowiednich ludzi do tego, zarządza tym, na pewno ma jakieś wsparcie osoby bliskiej, żony, męża, więc uważam, że Taki umysł jest po prostu niesamowity, ale ta osoba nie zrobiła tego w chwilę, tylko to jest czas i proces na zmianę tej osoby. I kiedy Bóg otwiera drzwi, to nie masz wpływu już na to. <laughs> Jest takie piękne powiedzenie, że kiedy Bóg otwiera drzwi, drzwi, człowiek nie może ich zamknąć. I dokładnie. A żaden człowiek, pamiętaj, jeżeli Bóg otworzy dla ciebie pewne drzwi, żaden człowiek nie będzie mógł tego zamknąć. Pomimo tego, że być może będzie hejt, być może będą jakaś nagonka, być może co. Jeżeli jesteś człowiekiem prawym, Bożym um, i czynisz dobrze, to Bóg zawsze się przyzna do ciebie i obróci to w taki sposób, żeby to mm, funkcjonowało i żeby to poszło w bardzo dobrą stronę. Wierzę w to z całego serca. Znam przypadki ludzi, którzy właśnie z tak naprawdę, przepraszam za słowo, gówna i wielkiego czarnego dołu wychodzili i nagle stawali się kimś dużym, wielkim, nieprzeciętnym, tylko dlatego, że mieli takie pragnienie w sercu, a Bóg przyznawał się do nich i działali zgodnie z tym, co było prawe i dobre. No i chyba na ten moment to tyle. Będzie mnie teraz coraz częściej. Myślę, że ze dwa, trzy podcasty w tygodniu przez te dwa tygodnie będą. A link do kursów masz poniżej, pod, pod podcastem, pod filmem. Stronę internetową zapraszam Cię też na ludzie sukcesu kropka com, na mojego bloga anna antoniak kropka p l, na Facebooka Cię zapraszam, na Instagrama. No i jeżeli też chcesz się zainspirować i jesteś na początku swojej drogi, to polecam Ci moją pierwszą książkę, bestseller Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia. Masz ją też na dole. Zapraszam Cię na konsultacje, ponieważ um, no, na tych konsultacjach pamiętajcie, że jeżeli mamy możliwość, i to jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, uczyć się od kogoś, kto pewne rzeczy umie, osiągnął, kto może Ci doradzić, to wykorzystujcie takie okazje, naprawdę. A teraz e, robię tak, że, mm, że oprócz sesji indywidualnych, które prowadzę z osobami, które naprawdę są gotowe na to, żeby działać, zapraszam Cię na sesje grupowe i za sześćdziesiąt chyba cztery czy sześćdziesiąt siedem złotych <laughs> masz cztery sesje ze mną, ale są to sesje grupowe. Nie widać Cię, uwaga, nie widać Cię, także spokojnie. Natomiast możesz słuchać tego, o czym mówimy z uczestnikami i sam możesz zadać pytanie, na które ja odpowiadam. Cztery spotkania w miesiącu. Bardzo fajna opcja, ponieważ Wykorzystuję to na szkoleniu właśnie Twoje Nowe Życie. Bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ wszyscy uczestnicy bardzo dużo się z tego uczą, a, i tworzy się taka bardzo fajna więź, bo rozmawiamy o różnych aspektach, natomiast te aspekty jakby przekładają się na całe życie i możemy niesamowite wnioski wyciągnąć z pytań innych ludzi, z odpowiedzi innych ludzi, moich i z tego, co w ogóle się tam dzieje. Także kochani, ściskam Was. Pamiętajcie, od niedzieli siódmego do dwudziestego dziewiątego bodajże, tak, dwudziestego dziewiątego do poniedziałku promocja na kurs będzie, więc korzystajcie, bo siedemdziesiąt złotych macie w kieszeni, a to możecie przełożyć właśnie na przyjście na konsultację na przykład. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!